Choć nie było czerwonego dywanu, goście, którzy przybyli w czwartkowy wieczór do ogrodu Willi Lenza w Szczecinie, zachwycali klasą, elegancją i szykiem. Za nami kolejna edycja herbatki Północnej Izby Gospodarczej. Spotkania, w którym wzięli udział członkowie Izby, ich małżonkowie, posłowie, senatorowie, a także zaproszeni goście, wśród których można było wypatrzeć najważniejsze osoby w mieście.
Północna Izba Gospodarcza ma trzynastoletnią tradycję i jedną z pierwszych imprez, które się odbywały, takich imprez integracyjnych, była herbatka izbowa. Oczywiście izba liczyła niewiele ponad sto osób, to grono, które się spotykało, było niewielkie, wszyscy się znali. Dzisiaj jest to inna izba, półtora tysiąca firm, w związku z tym i większy teren, i bardzo dużo osób, dużo gości, którzy przyjechali nie tylko z całego województwa, ale i kraju, i zagranicy.
Północna Izba Gospodarcza zrzesza przedsiębiorców i biznesmenów. Działalność w Izbie dla niektórych jest przepustką do wielkiego świata biznesu. W jakim innym miejscu bowiem można spotkać tyle osób prowadzących własne interesy?
Zajmujemy się przede wszystkim pomocą przedsiębiorcom. Pomoc, przez pomoc rozumiemy kształcenie. Wszyscy musimy się kształcić ustawicznie, by, by móc funkcjonować we współczesnym biznesie, ale jest to również kojarzenie partnerów, są to misje zagraniczne, to są również spotkania integracyjne.
Jeżeli ktoś już do Izby należy, to wie, że codziennie dostanie maila czy maile z informacjami o, o tym, co się dzieje, w czym może uczestniczyć.
Izba w naszym województwie ma wiele współpracujących ze sobą oddziałów w mniejszych miastach i gminach, w tym w Koszalinie, Wałczu, Świnoujściu, Myśliborzu czy Choszcznie.
Staramy się integrować naszych przedsiębiorców lokalnych, stwarzając im dostęp do bezpłatnych szkoleń językowych czy sposobów zarządzania, sprzedaży, skutecznej sprzedaży, marketingu i innych, ale przede wszystkim integracja społeczna, społeczności naszych przedsiębiorców lokalnych.
Dla przedsiębiorców z mniejszych miast działalność w Izbie jest bardzo korzystna, daje im możliwość nawiązywania cennych w prowadzeniu codziennego interesu kontaktów. Gdzie jak gdzie, ale właśnie w biznesie znajomości często decydują o powodzeniu lub niepowodzeniu inwestycji. Przedstawiciele gmin zrzeszonych w Izbie współpracę bardzo chwalą.
Współpraca jest od bardzo dawna i o korzyściach, gdybym nie chciał mówić, to w ogóle nie byłoby sensu. Natomiast tej, tych korzyści tej współpracy jest bardzo dużo. Przede wszystkim na polu spotkań z inwestorami, na polu sprowadzania inwestorów, ściągania inwestorów, na polu współpracy z Goleniowskim Parkiem Przemysłowym, w którym to koncentruje się bardzo mocno życie gospodarcze naszego regionu. Jesteśmy z tej współpracy bardzo zadowoleni.
Podczas spotkania wręczono nagrody dla najprężniej rozwijających się firm w województwie. Nagrody przyznawano w czterech kategoriach. Najbardziej prestiżowy tytuł Firmę Roku otrzymała firma.
Home kropka p l, szanowni państwo, kategoria Firma Roku. To jest pierwsza kategoria. Pan prezydent wręcza statuetkę. Będą też kwiaty i oczywiście dla wszystkich laureatów również pamiątkowe tabliczki, które będzie można umieścić w swoim biurze, bo to historyczny pierwszy konkurs właśnie i pierwsze rozdawane nagrody w tym konkursie. Nominowani w tej kategorii to Home kropka p l, który jest zwycięzcą, Oticon Polska Production, Tieto Poland Spółka z o o i C I A Biuro Technologiczne Spółka z o o.
Historia firmy to już czternaście lat. W przyszłym roku będziemy mieli piętnastolecie. Dynamiczny rozwój, wiele sukcesów, w tym międzynarodowych. Duża skala dzisiaj działalności, lider na rynku, jeżeli chodzi o usługi, innowacyjność. Wszystko to okupione oczywiście pomysłowością, ciekawymi rozwiązaniami, jeżeli chodzi o biznes, innowacyjnością, nowościami, które pozwoliły nam zdobyć sukces. No i oczywiście praca. Praca przede wszystkim ta długofalowa, yy, konsekwentna.
Podczas spotkania wręczono także nagrody w kategoriach Inwestycja Roku, Innowacyjna Firma Roku i Lokomotywa Roku.
Firmy nominowane i nagrodzone w poszczególnych kategoriach są rynkowymi pionierami, generują wysokie dochody i zatrudniają wielu pracowników. Mocna pozycja rynkowa tych firm przynosi korzyści gospodarce. Ich rozwój to rozwój całego miasta i województwa.
Dzisiejsi laureaci to potwierdzają. Praktycznie mamy i lokomotywy postępu gospodarczego w naszym regionie, takie duże firmy silne jak Cargotec, które w ostatnim czasie e, zagościły na naszym terenie i przyciągają kolejnych inwestorów, bo chociażby e, Teleskop to jeden z kooperantów, który już zdecydował, że tutaj również będzie pracował. Mamy takie firmy, które znane, które reklamują nas w całej Polsce od wielu lat, jak Home kropka p l. Czy mamy firmy innowacyjne, dla nas jeszcze wciąż nie do końca odkryte, ale znacząco, znacząco liczące się na rynku europejskim, które mają potencjał innowacyjny jak Gryflab. Także bardzo się cieszymy. Ja widzę coraz więcej takich pozytywnych bodźców w naszym regionie i, i wierzę, że te kolejne miesiące będą przynosiły coraz lepsze efekty, jeżeli chodzi o zmiany gospodarcze naszego regionu.
Według prezydenta Szczecina Piotra Krzystka współpraca pomiędzy Urzędem Miasta a Północną Izbą Gospodarczą układa się wzorowo. Willa Lenza, w której ogrodzie odbyło się czwartkowe spotkanie, już wkrótce będzie stałą siedzibą Izby.
No, współpracujemy tutaj w wielu przestrzeniach. Przykład choćby budynku dla Północnej Izby to jest przykład dobrej współpracy miasta z samorządem gospodarczym. Budynek właśnie pochodzi z zasobów miejskich, jest remontowany dzięki środkom unijnym i będzie na pewno ważnym elementem integracji środowiska gospodarczego Szczecina.
Północna Izba Gospodarcza i miasto Szczecin wspólnie walczą przykładowo z utrudnieniami dla przedsiębiorców czy biurokracją.
Staramy się też rozwiązywać wspólnie różne problemy, które dotykają przedsiębiorców. Takim dobrym przykładem jest choćby współpraca takiej komisji Północnej Izby Gospodarczej, Komisji Budownictwa z urzędem. Przez dwa lata poprawialiśmy pewne procedury w urzędzie po to, żeby przedsiębiorcom łatwiej inwestowało się w mieście, łatwiej prowadziło się proces budowlany przede wszystkim. I to się, i to się udaje. Szczecin był jednym z pierwszych miast i tutaj też w jakiejś mierze na wniosek środowisk gospodarczych, w którym pojawiło się jedno okienko.
Tegoroczna herbatka Izby Gospodarczej oprócz wymiaru biznesowego miała również wymiar charytatywny. Podczas imprezy zbierano pieniądze na dom samotnej matki oraz na pomoc bezdomnym zwierzętom przed zbliżającą się zimą. Hasło tegorocznego spotkania to sztuka i biznes. Z tej okazji przybyli goście mogli zobaczyć i posłuchać uczniów Szczecińskiej Akademii Sztuki czy zobaczyć pokaz Teatru Ognia.
Gościem imprezy był popularny rysownik i satyryk Henryk Sawka, który w kilku zdaniach opowiedział nam o swojej pracy.
Zawodowcy y, dostają zlecenia, y, grafomani szukają natchnienia.
A co jest bardziej wdzięcznym obiektem do satyry? Sztuka czy biznes?
Nie no, biznes, oczywiście. Sztuka jest, no, może być obiektem satyry, oczywiście Woody Allen to, to, to świetnie pokazuje, ale generalnie dla, dla mnie, dla satyryka, nawet, nawet nie sztuka, nie polityka, nie, nie biznes, ale właśnie polityka jest najwdzięczniejszym obiektem satyry, no i obyczajowość współczesna, polska, hipokryzja i różne inne grzeszki.
Gwiazdą wieczoru podczas gali Północnej Izby Gospodarczej był popularny wokalista Zbigniew Wodecki, wieloletni juror Tańca z Gwiazdami, autor wielu przebojów, z których najsłynniejsze to Chałupy Welcome to czy Zacznij od Bacha. Artysta po występie udzielił nam krótkiego wywiadu, w którym stwierdził, że granie na koncertach zamkniętych dla najważniejszych osób w mieście zasadniczo nie różni się od koncertowania na festynach i imprezach plenerowych.
Nie ma żadnej różnicy. My się staramy zawsze, zawsze się podobać i zawsze wypaść jak najlepiej. Obojętnie, czy to jest sala filharmoniczna, czy to jest plener, czy jest plus dwadzieścia, czy jest minus jedenaście, bo i też tak bywało. Trzeba grać. Zawsze się człowiek stara, żeby się ludzie dobrze bawili. Oczywiście od, od tych warunków dużo zależy. Na szczęście mi się udało zbierać taki repertuar, który jest i na, i na plenery, i na wieczór przy świecach, i na salę. Przez te czterdzieści lat Bóg dał, że, że, że dobrze się czuje i mamy, że tak powiem, y, płaszczyznę porozumienia z publicznością, czego życzę wszystkim moim młodszym <laughs> koleżankom i kolegom.
Uprzedzili mnie, że mam pana nie pytać o pszczółkę Maję, ale jak już pan wspomniał o tym repertuarze, czy odbył się kiedyś pana koncert bez tej piosenki?
Parę razy próbowałem, nie udało się. Przynajmniej fragment musiałem zaśpiewać, ale ja mam do niej wielki szacunek, ponieważ mnie na tych skrzydełkach ciągnie, już tyle lat mnie pociągnęła po tych mętnej wody, powierzchni mętnej wody naszego show biznesu, jak zawsze mówię. Także szacunek i całe szczęście, że to nagrałem, bo nie chciałem tego nagrać. Ale los bywa, yy, że tak powiem, ma duże poczucie humoru. No, wszystkiego najlepszego, lecę, bo wszystkiego najlepszego.
Do widzenia. Zbigniew Wodecki przygotował porywające show, przy którym goście rewelacyjnie się bawili.
Chałupy welcome to Bahama Mama Luz. Afryka dzika, dawno odkryta, chałupy welcome to chałupy. Son of Jamaica Blues, Polish Barbados i Galapagos, chałupy welcome to. Biorą namiar na plażę ci tekstylni dudziarze, chcą opi opie sztruks. Jak rozpędzić dzikusy, może sadzić kaktusy, przejdzie im ten luz. Niepotrzebny nam ubaw, jak na jakichś Bermudach, strach już z domu wyjść. Robią wszystkich w bambusa, przydałby się z lamusa, choć figowy liść. I chałupy welcome to Bahama Mama Luz. Afryka dzika, dawno odkryta, chałupy welcome to, chałupy welcome to Son of Jamaica Blues, Polish Barbados i Galapagos, chałupy welcome to. I pół tonu wyżej! Chałupy Bahama Mama Luz. Afryka dzika, dawno odkryta, chałupy welcome to, chałupy welcome to Son of Jamaica Blues, Polish Barbados i Galapagos, chałupy welcome to Ole. No fantastycznie. Jak w Sopocie się poczułem.
Herbatka Izby Gospodarczej zakończyła się przed północą.